mniejsze, a zdarzają się takie produkty, gdzie, które ta rozbieżność wynosi nawet sto procent. To jest cała grupa związków biologicznie aktywnych. Te związki biologicznie aktywne, chodzi głównie o hamowanie stresu oksydacyjnego, który jest głównym, główną przyczyną y, wielu chorób. I tak już powiedziałem, między innymi miażdżyca, y, cukrzyca y, są tymi chorobami, które motywowane są przez wolne rodniki. I ciekawa sprawa, o której dopiero od niedawno się mówi, że wolne rodniki mają wpływ również na stany naszego, naszej psychiki, a szczególnie jeżeli chodzi o mózg i zdolność zapamiętywania. Zostało stwierdzone, że dzieci, w publikacji znalazłem, że dzieci karmione właśnie produktami typu fast food są mniej inteligentne, gorzej się uczą i bardziej konfliktowe w społeczeństwie. Czyli jeżeli chodzi o dzisiejsza żywność i ta żywność, która powinna być oferowana dzieciom, głównie powinna polegać właśnie na prewencji, co jest zresztą tematem dzisiejszego spotkania, czyli oferowanie takiej żywności, która pozwoli maksymalizować funkcje obronne organizmu. Zresztą organizmy dzieci i młodzieży są organizmami, które nie są do końca jeszcze dojrzałymi. W związku z tym one są też bardziej wrażliwe na wszelkiego rodzaju toksyny, związki toksyczne. Ja tak kiedyś się śmieję i daję takie pytanie, czym się różni niemowlę od, od, od osoby dziewięćdziesięcioletniej. No, się zastanawiają studenci, a w końcu no, trudno im wymyśleć, ja im mówię, niczym się nie różnią. Różnica jest tylko w tym, że niemowlaki nie mają jeszcze zębów, a ci starzy już ich nie mają. Natomiast z punktu widzenia fizjologicznego u małych dzieci wszystkie te mechanizmy obronne nie są wykształcone, a u osób dorosłych są już zużyte. Więc tutaj, jeżeli chodzi o żywienie, to bardzo istotne jest właśnie, żeby te nawyki kształtować i to szkoła powinna chyba trochę przyją- przejąć kształtowanie tych nawyków żywieniowych, bo niestety rodzice, no, tego co okazuje w tej chwili praktyka, nie czynią. To są pewne mechanizmy wolnorodnikowe, które to te wolne rodniki niszczą. No i tu tylko chciałem krótko właśnie pokazać produkty. Właśnie tutaj szczególnie jeżeli chodzi o yy, warzywa, czyli tutaj mamy związki bardzo cenne, karotenoidy, które są odporne. Znaczy, prawdę mówiąc, jeżeli mówimy tutaj o związkach biologicznie czynnych, to nie tylko miejmy na uwagę, na uwadze, że należy takie produkty stosować w żywieniu dzieci. Po prostu człowiek przez cały okres swojego życia powinien o te produkty dbać. No oczywiście istnieje u nas pewne przekonanie, że y, Staranie o zdrowie dotyczy tylko powiedzmy wieku produkcyjnego, czy dzieci i młodzieży, natomiast już człowiek już jak już jest starszy, no to może jeść cokolwiek i nic mu nie zaszkodzi. No oczywiście nie jest to, nie jest to prawdą, bo wiąże się to z takim pojęciem jak jakość życia. Z ekonomicznego punktu widzenia jakość życia jest określana wskaźnikami spożycia, konsumpcji, natomiast ze społecznego punktu widzenia jakość życia jest określana brakiem choroby. Czyli praktycznie jakość życia jest ten komfort psychiczny i fizyczny związany z tym, że możemy się cieszyć z życia, a poprzez odpowiednie produkty i żywienie, właśnie produkty, które mają wysoką jakość biologiczną, możemy tą swoją jakość na tej płaszczyźnie poprawić. Z czym się jeszcze wiąże, jeżeli chodzi o wiele substancji biologicznie aktywnych, znajduje się w tym, co w nowoczesnych procesach przetwórczych zostaje odrzucane. Czyli jeżeli chodzi o pieczywo, jesteśmy zalewani pieczywem bardzo może ładnie wyglądającym, może i smacznym, ale tak naprawdę bezwartościowym. I też głównym czynnikiem, który powiedzmy należy rozpocząć jakiekolwiek edukację czy starania, jest należy zmienić te produkty, które spożywa się w największej ilości. Takimi produktami są właśnie produkty zbożowe, chodzi o pieczywo. Pieczywo razowe jest pieczywem, które no powiedzmy odpowiada w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent składnikom, które są zawarte w całym ziarnie, a pieczywo białe, które tam powszechnie no, nam serwowane i które jest upowszechniane, zawiera jedynie może dwadzieścia do trzydziestu procent tego, co, co jest wartościowe. Natomiast reszta to, to jest czysta skrobia, która dodatkowo zwiększa ryzyko zachorowalności na cukrzycę. Kolejne związki, czyli polifenole, głównie obecne w owocach i warzywach. I też ciekawostka jest taka, że te związki głównie maksymalizowane są w warstwach zewnętrznych owoców i warzyw, więc obieranie jabłka albo ewentualnie no jest też moda konsumpcji soków. Soki klarowane, które może ładnie wyglądają, z punktu widzenia odżywczego, wartościowego są bezwar- bezwartościowe. Szkoda na to po prostu przeznaczyć jakiekolwiek środki finansowe. Tu się też należy zmienić właśnie model konsumpcji, że powinni, powi-, w diecie powinny być produkty, oprócz tego oczywiście świeże, bo to jest podstawa działalności, ale powinny być produkty jak najmniej przetworzone. Człowiekowi się nie uda, nie udało się do tej pory, mu się nie uda stworzyć czegoś lepszego niż stworzyła natura.
W związku z tym powinniśmy dbać o to, aby żywność, która trafia na nasze stoły, na stoły rodzin, powinna być żywnością jak najmniej przetworzoną. I tutaj ukłon właśnie w stronę gospodarstw ekologicznych, agroturystycznych, gdzie mogą tego typu działalnością się zająć, gdyż duże zakłady przetwórcze nie są w stanie wyprodukować zdrowej żywności, a tylko dlatego, że okres, może nie tyle okres, co odległość transportu surowca jest bardzo duża, a wiadomo, że często w, w produktach spożywczych liczy się czas od zbioru do przetworzenia. Czas w gospodarstwie ekologicznym jest najkrótszy, bo można zebrać i w ciągu kilku godzin ten produkt przerobić, zachowując jego właściwości zdrowotne. Jeśli chodzi o kolejne składniki, które, które są ważne, na które powinniśmy zwrócić uwagę, to jest przede wszystkim tłuszcz. Ilość konsumowanego tłuszczu w naszym społeczeństwie przekracza zalecane normy i średnia jest około czterdzieści procent wa- wartości energetycznej produktu. Przy czym kiedy się mówiło i taka funkcjonuje moda czy przeświadczenie w społeczeństwie, że tłuszcz zwierzęcy jest złym tłuszczem, tłuszcz roślinny jest tłuszczem dobrym. I to nie jest właśnie do końca prawdą, bo ostatnie badania wskazują, że również jedząc dużo tłuszczy roślinnych możemy mieć problem z cholesterolem, możemy mieć problem z miażdżycą. A przyczyną jest tego zachwianie stosunku kwasów tłuszczowych, no to jest takie właśnie było wcześniej N trzy do N sześć, czyli kwasów, które są odpowiedzialne za tworzenie układu nerwowego. Sprawa kolejna, która jest istotna z punktu widzenia żywienia, to jest właśnie staranie się o to, aby u dzieci i młodzieży, oprócz kształtowania oczywiście tych nawyków żywieniowych, wyuczyć przekonanie, bo takie pytanie bym Państwu zadał, jaki jest najwię-, najważniejszy narząd związany z żywieniem. To jeżeli się za-, zastanowicie, to tym narządem jest mózg. I ważne jest to, aby wśród dzieci, młodzieży wykształcić przekonanie, że to jest dobre, to będzie służyło ich zdrowiu, to będzie pomagało im zmniejszyć, zlikwidować stres, bo odpowiednie żywienie, właściwe żywienie, właściwe składniki właśnie obniżają, obniżają próg stresu, czy podwyższają może w tę stronę, podwyższają próg stresu, przyczyniają się do tego, że nauka jest przyjemniejsza i łatwiejsza, zostaje coś w głowie i ludzie stają się, ludzie, młodzież staje się bardziej komunikatywna, skłonna do współpracy. Natomiast żywienie takie produktami wysoko przetworzonymi działa tutaj w drugą stronę.
Tak pokrótce chyba tyle, ale jeżeli ktoś jest bardziej zainteresowany, to jest naprawdę temat rzeka i na, ka- na każdym tutaj z takich skrótów, które zastosowałem, można rozwinąć informację bardzo obszerną. W związku z tym, no, moim zadaniem tylko to Państwa przekonanie to, że warto spojrzeć w kierunku żywności ekologicznej, chociaż oczywiście w żywności ekologicznej też są pewne, pewne ujemne strony. Trzeba tego też być świadomym. Głównie to chodzi o, o pleśnie, które, które mogą być w produktach nastawionych na działanie wilgoci, ale to już jest sprawa produk- producenta, który zna te wszystkie tajniki, może temu oczywiście zapobiec. Także na, zachęcam oczywiście wszystkich Państwa do tego, aby właśnie skłonić się w stronę żywności ekologicznej, bo tak naprawdę też pytając ludzi, dlaczego się nie żywimy zdrowo, chociaż świadomość badania, jeżeli chodzi o świadomość, wychodzą bardzo wysoko, ale zastosowanie już nie. I główny powód ekonomiczny, że zdrowe odżywianie jest drogie. I to nie jest prawda, bo zdrowe odżywianie jest nawet tańsze niż zwykłe, tylko jest bardziej pracochłonne i potrzeba troszkę więcej wiedzy. I dziękuję Państwu.